W sumie tego klipu miało nie być, ale jest. I mam nadzieję, że będzie odlotowo, bez super wstępów, wierszyków czy innych dziwactw. Gotowi? Zaczynamy! Witam serdecznie, ja mam na imię Tomek, a to jest mój kanał Wsypy Brytyjskie. Od razu przejdę do rzeczy. Jak brzmi pytanie za 1000 punktów? Odpowiedź: nie wiem. Ale generalnie chodzi o jeden z moich shortów pod tytułem Pytanie za 100 punktów, którego rozgłosu absolutnie się nie spodziewałem. Ale po kolei. Moje shorty mają zazwyczaj oglądalność około kilkuset widzów, z jednym wyjątkiem, gdzie tych wyświetleń było raptem 101. Ponadto, jak sama nazwa wskazuje, shorty są krótkie i żyją krótko, bo maksymalnie 48 godzin. I tak było w przypadku zdecydowanej większości moich shortów. Pod koniec pierwszego dnia emisji pytania za 100 punktów licznik wyświetleń pokazywał oszałamiającą liczbę 10. Za to następnego ranka przeżyłem ogromny szok, bo tych wyświetleń było już kilkaset. Gdy pod koniec drugiego dnia wyświetlenia przekroczyły 2,5 tysiąca, a algorytm dalej robił swoje, pomyślałem, że będzie kosmos. I faktycznie był. W chwili nagrywania tego klipu z 10 zrobiło się ponad 10 tysięcy wyświetleń. Tego się absolutnie nie spodziewałem i bardzo za to dziękuję. Również wielkie dzięki za łapki i suby. To naprawdę miłe i motywujące. Natomiast zupełnie nie spodziewałem się istnej lawiny komentarzy. Parafrazując kabaret potem, były tam wyrazy uznania, ale były też i same wyrazy. Na szczęście hejtu jako takiego nie było. Za wszystkie wyrazy bardzo serdecznie dziękuję, to znaczy za te pozytywne, ale za całą resztę też. Na końcu powiem dlaczego. A wszystko przez zwrot "Please say it again twice as slow and capital letters". Postanowiłem wykorzystać ten moment, aby parę spraw wyjaśnić. Po pierwsze, mieszkam na wyspach już prawie 20 lat, pracowałem w różnych zawodach i miałem do czynienia z różnymi ludźmi, rodowitymi, imigrantami, wykształconymi, niewykształconymi, starszymi, młodszymi i tak dalej. Zgadzam się, że gdy nie rozumiemy Brytyjczyka, możemy go poprosić o powtórzenie w dużo prostszy sposób. I faktycznie młodsze pokolenie mówi raczej krótko i na temat. Ale nie wszyscy. Ktokolwiek mówi, że wszyscy tak mają, to albo nie ma pojęcia, o czym mówi, albo faktycznie przepytał wszystkich, absolutnie wszystkich Anglosasów, czyli razem z Amerykanami, Kanaryjczykami i innymi nacjami to będzie z jakieś pół miliarda ludzi. W tym wypadku zwracam honor. A jeśli faktycznie przeprowadziłeś ankietę wśród pół miliarda ludzi, daj znać w komentarzach.
Przez lata swoich kontaktów z wyspiarzami zauważyłem, że zwłaszcza ci starsi i lepiej wykształceni Brytyjczycy lubią używać słownictwa na poziomie profesorów z Oxfordu czy Cambridge. Natomiast twierdzenie, że nikt nigdy nigdzie tak nie mówi, to nieprawda. Przy okazji pozdrówka dla użytkownika ad hoc. Ja też nie wiem, jak wszyscy mówią, bo nie przepytałem osobiście całego pół miliarda ludzi, natomiast wiem, że zwrot twice as slow and capital letters please zazwyczaj działał wśród tych, z którymi ja miałem do czynienia. No, nie ze wszystkimi, ale wszystkim nie dogodzę. I do tego ankiety nie potrzeba. Po drugie, ten short to część dłuższego klipu, w którym opowiadam o różnicach pomiędzy tak zwanym szkolnym angielskim, a tym codziennym, z którym mam do czynienia od prawie 20 lat. Dla zainteresowanych umieściłem link w opisie. Po trzecie, twice as slow and capital letters to tylko przykład mojej inwencji twórczej. W tej całej zabawie chodzi raczej o to, aby uświadomić Brytyjczykom, że rozmawiają z kimś, kto nie mówi tak płynnie po angielsku jak oni. Brytyjczykami to najlepiej rozmawiać po ichniemu, tak jakby innych języków i kultur w ogóle nie było. Nawet za granicą. A prawda jest taka, że nawet jeśli nie mówisz po angielsku tak płynnie jak Brytyjczyk, to i tak masz nad nim przewagę. Przeciętny Brytyjczyk nawet w połowie nie zna polskiego tak, jak ty, drogi widzu, znasz angielski. Bardzo mi się podobają dwa cytaty. Pierwszy z nich to Zig while everybody else is zagging autorstwa niejakiego Toma Petersa, w wolnym tłumaczeniu rób dokładnie odwrotnie niż wszyscy, a drugi to życie jest zbyt ważne, aby je traktować poważnie. Tu autorem jest Oscar Wilde. I tak oto, zamiast mówić krótko i zwięźle, do tego z ponurą miną, dlaczego nie spróbować pójść pod prąd, nawet jeśli moja twórczość przypomina marną podróbkę dialogów z Monty Pythona? Mam rację czy nie? Czekam na twój komentarz. Wierzę, że każdy z nas ma coś do powiedzenia we własny i oryginalny sposób, a YouTube może w tym tylko pomóc. Ja na tym kanale postanowiłem zatem się skupić na moich osobistych przeżyciach z wysp, plus inne ciekawostki, które mogłyby zainteresować potencjalnego widza, jak na przykład codzienny angielski, no, którego w polskiej szkole raczej trudno szukać. Stąd też tytuł wyżej wymienionego longa Tego nie nauczą w szkole. Ten kanał powstał z myślą o takich widzach jak na przykład Piotr Bigaj. Przy okazji, Piotr, wielkie dzięki za twój wkład w dyskusję. Ja nie robię tego YouTube'a tylko dla siebie. Owszem, podstawą są moje przeżycia, ale jestem też ciekaw tego, co ty, drogi widzu, masz do powiedzenia, ewentualnie co na moim kanale chciałbyś zobaczyć. Od tego właśnie są komentarze. A czasem kto wie, być może z takimi interakcjami jak po moim shorcie kiedyś uda się stworzyć coś fajnego, jakieś pozytywne wibracje, a wokół tego fajną społeczność, która myśli podobnie. Może. A jeśli chodzi o te niecałkiem pozytywne reakcje, czyli kciuki w dół i inne jakieś tam hejty, bluzgi i tak dalej, to sprawa jest prosta. Algorytm takich rzeczy nie rozpoznaje. To znaczy zaczyna działać dopiero wtedy, kiedy ja lub ktoś inny powiadomi admina o naruszeniu zasad. Ciąg dalszy jest prosty. Albo delikwent dostaje bana, albo, jeśli sprawa jest poważniejsza, do gry może wkroczyć policja oraz sądy. Ale nie chcę nikogo straszyć, tym bardziej, że jak już wspomniałem, hejtu nie było.
Zmierzam do tego, że wszelkie reakcje, pozytywne czy też nie, pobudzają algorytmy i zwiększają moje zasięgi. Czyli tak czy owak, na końcu to ja mam z tego korzyść. A jeśli komuś się mój kanał nie podoba, to najlepiej niech nic nie robi. Dosłownie. Dla początkującego youtubera właśnie brak reakcji to najgorsza kara. Tyle w temacie. Podsumowując, jeszcze raz ogromne dzięki za wszelkie reakcje, łapki, komentarze i suby. Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek, koniecznie zostaw swój ślad w komentarzach, daj suba, jeśli Ci się to jeszcze nie udało, oraz włącz powiadomienia, aby nie przegapić moich nowych produkcji. A jeśli chcesz zobaczyć mój filmik o tym, co łączy Polaków i Szkotów, kliknij w ikonkę w rogu ekranu. Miłej zabawy!